Podejście bezpieki do osoby Muzyczki też, wydaje mi się, było konsekwencją tego, jak się zachowywał i co robił w okresie okupacji. To znaczy ten właśnie ten, ten drugi pozostawanie w cieniu, ten drugi garnitur, sprawy takie właśnie nudne, administracja. Myślę, że to też, to też wpływało na, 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 na podejście właśnie bezpieki do, do osoby Ludwika Muzyczki.
Powiedzmy w skrócie o winie właśnie. Czym, czym, czy to o tej jakby nowej jakości, o czymś mało się dzisiaj mówi, właśnie o, właściwie przy tym okresie mówimy głównie o, o żołnierzach wyklętych. Mamy A K i mamy właściwie później żołnierzy wyklętych. WiN się wymienia jako, jako organizację, nie, właściwie nie mówiąc o istocie, istocie, jej istocie, jej tem, o, o, o pomyśle na, to, na, na, na walkę.
Znaczy myślę, że trzeba potraktować rzecz tak całościowo od roku czterdziestego trzeciego. Znaczy to niewątpliwie jest, rok czterdziesty trzeci jest tym rokiem przełomowym, gdzie już znaczna część wojskowych i polityków widzi, że Polska znajdzie się w orbicie sowieckiej, że to Armia Czerwona tutaj wejdzie od wschodu, a nie wojska alianckie od zachodu, że z tym trzeba się bardzo liczyć, a to jest jeszcze szczególnie istotne od momentu, kiedy Sowieci zerwali stosunki dyplomatyczne z rządem polskim. I wtedy jest dylemat, co Armia Krajowa i generalnie polskie państwo podziemne ma robić i jak się ma zachować. I wtedy Ludwik Muzyczka jest na pewno jednym z tych twórców koncepcji nowej działalności i na pewno to ma być działalność konspiracyjna, bo trudno sobie wyobrazić, żeby działać przeciwko Sowietom, przeciwko ich interesowi politycznemu w sposób jawny, no bo to jest po prostu zwykłe po prostu oddanie się w ręce sowieckie, prawda? Czyli była koncepcja nowej konspiracji, która to konspiracja jest określana jako organizacja Nie. I nie wdając się w szczegóły, możemy to podsumować tak, że w momencie, kiedy Sowieci zajęli już ziemię polskie w całości, czyli powiedzmy luty, marzec czterdzieści pięć, okazuje się, że ta organizacja Nie właściwie przestaje mieć rację bytu, bo jest zdekonspirowana. Jej istnienie jest zdekonspirowane i mamy na to, prawda, szereg różnych dowodów, również publicznych, w sensie na przykład procesu szesnastu, gdzie nawet mówi się publicznie o, o Muzyczce jako jednym z jej twórców.
No ale historia się nie kończy, prawda? Znaczy dalej jest ten sam dylemat, co robić. I takim kolejnym momentem, można powiedzieć, przełomowym jest Jałta w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, gdzie trzy mocarstwa bez udziału Polski podejmują najważniejsze decyzje w sprawie Polski. I wtedy w pewnym sensie y, zwycięża trochę koncepcja Muzyczki, którą on przedstawił już wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Czyli że kraj powinien spróbować dogadać się z Sowietami, jak gdyby no, nie oglądając się na to, co robią władze w Londynie.
Ale dziś wielu powie, że to naiwność, że trzeba było strzelać, że tu nie ma porozumienia z Sowietami.
E, powiedziałbym tak, my mamy dzisiaj bardzo taki uproszczony wizerunek i ten wizerunek wynika między innymi z kilkudziesięciu lat propagandy komunistycznej. Bo jeśli byśmy weszli za kulisy tego, co widać tak na powierzchni, albo nawet nie za bardzo za kulisy, to nie było nikogo na emigracji we władzach, ani w kraju, we władzach Polskiego Państwa Podziemnego, kto byłby zwolennikiem walki zbrojnej z Sowietami w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Walka zbrojna z Sowietami, jeśli była, była, można powiedzieć, czymś narzuconym. Była wynikiem tego, że znaczne segmenty, tak to nazwę, konspiracji albo poszczególni jej członkowie, żołnierze, nie mieli innego wyjścia i dlatego chwytali za broń. Ale to nie była, można powiedzieć, koncepcja w sensie jakiegoś tam planu strategicznego, prawda? Wszystkie dyrektywy idące z zachodu, od rządu, ze sztabu, z różnych tam komórek, bo i tam pewne były podziały, mówiły jednoznacznie, w kraju należy zakończyć walkę zbrojną. Ale tego się nie dało zrobić.
A paradoksalnie, paradoksalnie dziś mówimy o, znaczy dziś bohater tamtych czasów to kojarzy nam się no właśnie z tymi, którzy nie mając innego wyjścia walczyli, ale no to nie był wybór świadomy i to nie było mądre politycznie.
Ale i to samo, i to samo mówił zresztą Ludwik Muzyczka, nawet w pięćdziesiątym roku, prawda? Jak przyszedł do niego agent bezpieki i go próbował wypytywać o różne rzeczy, o, o jakieś tam niby wskazówki dla podziemia i tak dalej, właśnie dla rzekomo istniejącego jeszcze winu, to Muzyczka mówi, że nie ma sensu walka zbrojna, aczkolwiek on chyli czoło przed tymi, którzy dalej tkwią w konspiracji i walczą. Witold Pilecki, który był przysłany przez generała Andersa a który sam Pilecki był też członkiem Nie i, i z tego co wiemy próbował w pierwszym jakby momencie odtwarzać tą formę, która, do której powiedzmy był powołany w roku czterdziestym trzecim. Witold Pilecki też miał za zadanie rozładowanie lasów tak zwanych, wbrew temu, że się oskarżało, że to Anders podsyca walkę zbrojną. I to mu zarzucali politycy w, z podziemia w kraju i na emigracji politycy. To też była nieprawda. To jest wszystko po prostu element pewnej walki politycznej o wpływy, że się ludziom przypisuje rzeczy, których nie robili. I Pilecki też próbował rozładowywać podziemie, a równocześnie meldował, że po prostu ci ludzie, którzy są w lesie, nie mają innego wyjścia. I nie ma w Polsce siły, która by zlikwidowała podziemie zbrojne. I WiN jak powstawał, między innymi właśnie był to też pomysł Ludwika Muzyczki, zakładał walkę polityczną, walkę bez y, oporu zbrojnego.
Ale próby tej walki politycznej kończyły się w więzieniach. To znaczy to...
Tak, tylko cho- mi chodzi o coś takiego. WiN w momencie, kiedy powstawał, był pomysłem tak naprawdę na parę miesięcy, bo WiN miał czuwać nad tym w konspiracji, wykorzystując jakby cały potencjał i etos Armii Krajowej do tego, żeby odbyły się wolne i nieskrępowane wybory zgodnie z tym, co formalnie ustanowiono w Jałcie.
Rozmowa Sieńki z Muzyczką w roku pięćdziesiątym. Chciałbym, żebyście odnaleźli ten fragment w książce. To jest jak z filmu szpiegowskiego. Dzięki zresztą Wojtkowi Frazikowi to się znalazło w książce. Przychodzi Sieńko, nie zastaje Muzyczki, zastaje jego żonę, pyta o niego, będzie po godzinie dwudziestej. No to Sieńko mówi, przyjdę po godzinie dwudziestej. Muzyczka jest po pierwszej odsiadce, jest na wolności tam kilka tygodni chyba, może kilka miesięcy. Sieńko przychodzi, agent S B, przychodzi o U B, przychodzi o godzinie dwudziestej, Muzyczki nie ma w domu, ale żona mówi, proszę, niech pan wejdzie. Wprowadza go do pokoju, zamyka drzwi, zostawia go samego. Moim zdaniem Ludwik Muzyczka tutaj rozegrał to dość perfekcyjnie z punktu widzenia gry, gry szpiegowskiej, to znaczy nie było go w domu o godzinie dwudziestej, on obserwował, jak sądzę, lokal, mieszkanie z zewnątrz, to znaczy obawiał się, że przyszli po niego, prawda? Więc chciał sprawdzić, czy Sieńko przyszedł sam, czy też są jacyś smutni panowie na zewnątrz. Smutnych panów nie było, a przy okazji, jak sądzę, jak Sieńko został sam w pokoju Muzyczki, sądzę, że był ktoś, kto, może sam Ludwik Muzyczka, może jego żona, która przecież tam pewne związki z konspiracją miała, kto obserwował, co robi Sieńko w tym pokoju. No znacie to z filmów Klossa chociażby, prawda, że zostawiony w pokoju szpieg, no to może robić zdjęcia, trzepać szuflady, tego typu rzeczy. W końcu przychodzi Muzyczka. Zaczyna się jego rozmowa z Sieńką i sytuacja jest taka, Muzyczka był człowiekiem bardzo podejrzliwym. Kiedy, ale nie ma pewności, czy Sieńko jest agentem U B i prowokatorem, czy też rzeczywiście jest człowiekiem reprezentującym podziemie. Zaczyna się jego rozmowa z Sieńką, która jest niesłychanie interesująca z psychologicznego punktu widzenia. To znaczy on prowadzi tą rozmowę w taki sposób, że jeżeli Sieńko jest prowokatorem, to żeby nie wydobył żadnych materiałów, które pozwolą Muzyczkę wsadzić do więzienia, ale zarazem prowadzi tą rozmowę w taki sposób, że gdyby Sieńko nie był prowokatorem, tylko był człowiekiem uczciwym, to żeby go nie obrazić i żeby powiedzieć mu naprawdę, co myśli o walce zbrojnej, bo tam w którymś momencie pada pytanie na temat walki zbrojnej. Uważam, że to jest kapitalna rozmowa i jeżeli sobie uświadomimy te w tle tą niepewność Muzyczki, który nie wie, z kim rozmawia, ale podejrzewa, jak dziś wiemy słusznie, że być może jest to agent, ale nie wyklucza, że, im, że to nie jest jednak agent, tylko prawdziwy wysłannik podziemia. Myślę, że lektura tej rozmowy, nie wiem, jakie Wojtek ma na ten temat hipotezy, on tam bardzo dokładnie relacjonuje Sieńko poglądy Muzyczki, czy było możliwe w czterdziestym dziewiątym, czy na początku pięćdziesiątego, że on to nagrywał, czy też facet miał tak fenomenalną pamięć, że dość długie kwestie powtórzył dość dokładnie na
Sieńko, Sieńko był bardzo, powiedziałbym, zdolnym człowiekiem. Znaczy miał rzeczywiście bardzo dobrą pamięć i, i jego wszystkie donosy są bardzo obszerne, ale wiemy, że mówił prawdę, bo w bardzo wielu sytuacjach są równoległe donosy albo oficerów, którzy też byli jak agentami, albo innych agentów. Więc no, to tak był sposób prowadzenia tej operacji, że prawie wszędzie, gdzie się dało, starano się mieć dwa źródła agenturalne.
Tutaj tylko wtrącę, że donos też jest formą, formą literacką i ma swoją poetykę i też dziś, dziś z przyjemnością czytamy doniesienia dobrych agentów, którzy mieli dobrą pamięć i potrafili to przelać na papier. Natomiast jak agent był idiotą, no to niestety później łatwo, łatwo pójść na manowce, korzystając dziś z tego jako źródła.